Nie było filmu od pół roku, ola Boga! Gdzie jest Krzysztof, prowadzący program Krzysztof z kanału Krzysztof? Yy, otóż... Chuj cię to obchodzi, Subway Surfers. Gdy wy robiliście coś pożytecznego dla świata, ja studiowałem pociąg. Wiecie, tę gierkę z dwa tysiące szesnastego, w której można biegać w lewo, prawo, górę i w dół. Kilkukrotnie zdobyłem najwyższy wynik w Polsce, gdyż moje priorytety są chujowe, niestety. Każdy ma swoje wady, zalety. Ale dzięki temu mogę się podzielić tajemną wiedzą Subway Surfers i stworzyć najbardziej autystyczny film na tym kanale. Podstawowy unit rywalizacji to tak zwany top run, czyli resetujący się co tydzień konkurs, kto pobiegnie dalej w danym regionie. W naszym przypadku Rzeczpospolita Polska. Znaczy tak mi się przynajmniej wydaje, bo mam wrażenie, że połowa tych ludzi nie jest prawdziwa. Założyłem więc Sherlocko czapkę i rozpocząłem detektywistyczną zagwozdkę. Czemu te niki wyglądają tak kurwa nieprawdziwie? Czy jestem jedyny pośród tosterów?
Hello, darkness, my old friend.
Tak. Ale też i nie. Z jakiegoś powodu Subway wyświetla cały leaderboard w ten sposób, ale te profile można kliknąć i tu już widzimy prawdziwy nick. Połowa z nich to tak czy inaczej losowo wygenerowane gówno, więc podejrzewam, że Patryk to gej i Marcin! Albo nigdy nie ustawili nazwy, albo ja i Racuch jesteśmy jedynymi formami białka otoczonymi przez boty. Czyli generalnie Facebook, ale nikt mi nie pogratulował rekordów Subway Surfers, bo jestem ze wsi. No albo ewentualnie dlatego, że to nie jest żaden wyczyn. Widzicie, żeby osiągnąć status czempiona Polski nie wymaga to specjalnie żadnych umiejętności, ani szczęścia, wymaga cierpliwości. Bleh. Chodzi o to, że ta rozgrywka jest no dość toporna. Biegnie się i jadą pociągi, jest, nie wiem, barierka i skacze się. Trudność tego jest żadna. Gra co prawda przyspieszy, jak zdobędziemy więcej punktów, ale w pewnym momencie osiągamy maksymalną prędkość, która w ogóle nie jest problematyczna i można tak biegać do usranej śmierci. A w zasadzie to po usranej śmierci też. Bo gdy już przypierdolimy pyskiem w pociąg, totalnie można kontynuować run. Mamy możliwość wykorzystać do tego kluczyk, czyli jakąś tam, e, powiedzmy, walutę premium, lub obejrzeć reklamę, która daje nam oprócz kontynuacji przeróżne bonusy.
Mój tablet! Ktoś mi go ukradł.
Co się stało?
Ukradli mi tablet? Był zupełnie nowy.
Spokojnie, pobierz temu, a otrzymasz tablet za zero złotych, spróbuj sam.
Temu, ale ja nie jestem taka naiwna.
Spójrz sama, rozdajemy ten tablet.
Wow, naprawdę go dostałam.
I tę reklamę można oglądać jakoś, nie wiem, pięć razy? Subway Surfers bardzo wybacza błędy, gdyż im też się to opłaca. To nie jest wygaszacz ekranu dla autystyków, to jest pierdolony symulator późnego kapitalizmu.
Wjedź w to menu, obejrzyj reklamę i dostań kluczyk. Idź do sklepu, kup lootboxa, zdobądź gówno, ulepsz reklamę, żeby dostać blokowanie postaci, żeby zebrać kolekcję i zyskać punkty kolekcji, żeby zwiększyć.
Żeby wylosować tokeny, które można wykorzystać na więcej gówna. Idź do eventu sezonowego, kup murzyna za pięćdziesiąt złotych, obejrzyj reklamę, żeby szybciej biegał, kup sezonowy coiny, użyj ich, żeby dostać sezonowe tokeny, użyj ich, żeby kupić sezonowy turbo Sraken Lootbox Deluxe trzy tysiące, wygraj tokeny, żeby obejrzeć reklamę i dostać więcej tokenów, żeby kupić coins i dostać Zesrałem się w gacie!
Obejrzyj reklamę, żeby szybciej biegał, kup sezonowe coiny, użyj ich, żeby dostać sezonowe tokeny, użyj ich, żeby kupić sezonowy turbo Kup skina za dwadzieścia sześć złotych, który raz na trzy tygodnie przez godzinę zwiększa swój mnożnik o trzy, to totalnie się opłaca, słuchaj, klaso niższa, nie zmień.
Trzy tygodnie przez godzinę daje
Chciałbym was wprowadzić do ogromu spierdolenia modelu biznesowego tej gry, ale nie potrafię, bo przerasta mnie on mentalnie. To, co udało mi się ogarnąć do tej pory, to następujące elementy. Coinsy, czyli podstawowa waluta. Zbieramy głównie to podczas runu i można je wygrywać jako nagrody w eventach i wypadają z lootboxów. Lootboxy można znaleźć podczas gry, gdy skończy się zwykłe misje, można je kupić, można je pozyskać jako nagrody podczas eventów, zbierania literek, sezonowego zbierania literek specjalnych. Zwykłe literki zmieniają się codziennie, a sezonowe chuj wie kiedy i można je zbierać tylko określoną postacią. Z lootboxów mogą wypaść także takie rzeczy jak deski, head starty, bonus do mnożnika, klucze i tokeny postaci. Tokeny postaci pozwalają na odblokowanie kilku podstawowych bohaterów i skinów do nich. Żeby je zdobyć, można też kupić za klucze token boxy, z których wypadają same tokeny. Klucze rzadko można też znaleźć podczas gry i jako nagrody w eventach. Zazwyczaj można też podwoić zdobywane nagrody za... no, no zgadnijcie kurwa co. Obejrzenie reklamy! A dopiero się rozkręcamy, bo co to w ogóle są eventy? Znaczy, nie wiem, tak się pytam w eter. Ale ogólnie w Subway Surfers mamy sezony, czyli w zasadzie reskin całej gry co jakiś niecały miesiąc i wpychający graczowi więcej powodów, żeby oglądać reklamy. Podczas runu można wtedy zyskać sezonowe tokeny, które wymienia się na rzeczy z jakiegoś drzewka rozwoju, na którym są losowe gówno nagrody i czasem jakieś deska albo postać. Za zbieranie ich też zwiększa się y, poziom buta, nie wiem co to jest i co robi. Przychodzą też sezonowe monety, klocki, pieniążki, nie wiem jak to kurwa nazwać. Zdobywa się je na parę sposobów, których nie rozumiem oraz przede wszystkim przez wypełnianie tych misji eventowych. Przy czym te misje eventowe to za każdym razem chyba to samo i niewiele się różnią od zwykłej gry, tak szczerze. Sranie mi po parę razy dziennie, nie wiem po co, i sprowadza się to do tego, że gra jest szybsza, ma się jedno życie, gra jest na czas, podłoga to lawa, podłoga to lawa albo innego koloru, punkty zdobywa się przez skakanie przez płotki. To chyba tyle. Wydaje mi się, że sporo z tych rzeczy pojebałem, ale... Yy... No i te sezonowe monetki można użyć do kupna niektórych sezonowych przedmiotów, a potem się transferują w zwykłe coiny, jak się sezon skończy i ogólnie gówno z tego wszystko wynika. Spierdalajcie, wcale nie mam problemu. Jeśli chcemy bić rekordy, najważniejszym elementem do pojęcia jest mnożnik. Bo widzicie, to, że my sobie biegniemy, to tam w sumie pies jebał.
Cel, do którego należy dążyć w Subway Surfers, to osiągnięcie takiej platformy, żeby nie trzeba już było w to grać. Jeśli moje obliczenia są poprawne, maksymalny możliwy mnożnik to sto sześćdziesiąt, zatem marnuje się sto sześćdziesiąt razy mniej czasu na run. Niemniej jednak jest to wynik raczej mało realny ze względu na absurdalne warunki, które trzeba by spełnić. Pierwsze trzydzieści jest jeszcze łatwe. Z początku gry pojawiają nam się różne zestawy misji do wypełnienia. Misji typu biegnij lewą stroną drogi, zdobądź ileś tam monet, jebnij w pociąg, bla bla bla. Taki zestaw trzech misji dodaje nam jedną gwiazdkę i dobijemy w końcu do trzydziestu. Potem misje istnieją dalej, ale za ich wypełnianie dostajemy lootboxy. Ale no, ten mnożnik trzydzieści to jest solidna podstawa. Większość ludzi nie ma i nie potrzebuje więcej. No ale jakby się bardzo chciało, to... Mamy tu też kolejną permanentną kategorię, której nie rozumiem do końca, ale generalnie zwiększa nam do czterech mnożnik na dwa sposoby. Trzeba wypełnić pewne dwie kolekcje, jedna jest warta trzy, a druga jedną gwiazdkę. Jeśli nie wiecie, co to jest kolekcja, to spoko, bo ja też nie. To wygląda jak losowo zebrane do kupy przedmioty, jak w Piratach z Karaibów. W każdym razie tu mamy cztery skiny do postaci i to wszystko zdobywa się tokenami, tymi, które wypadają z lootboxów. Wydaje mi się, że najlepsza taktyka to sranie tymi lootboxami w sklepie podczas oglądania Makłowicza, aż się uzbiera. No i z pizdy jest tu też jakaś deskorolka za ileś tam tysięcy i bum, kolekcja gotowa. Tą drugą z kolei trzeba w całości kupić za nieludzkie ilości zasobów. To by mnie kosztowało prawie wszystkie klucze, które tu gniją, odkąd ta gra istnieje, ale z drugiej strony w sumie do czego innego niby służą. Ta transakcja ma większą wartość rynkową od mojej emerytury. Jej! No i teraz jest rzecz, której nie rozumiem do końca. Mianowicie w sklepie jest oferta kupna zestawu nagród, która zawiera jakieś gówno, jakieś gówno i permanentne pięć gwiazdek. Albo można mieć pięć plus cztery. Nie jest to specjalnie jasne. Wydaje mi się, że widziałem kiedyś gracza, który miał trzydzieści dziewięć w podstawie, więc miałoby to sens. Cóż, kosztuje to tylko dwadzieścia cztery złote i rozwiązałoby zagadkę. Kup, kup. Mam dwadzieścia cztery złote.
Mm, tak, spójrz głęboko w ślepia kapitalizmu. Kup pięć gwiazdek. Co to dwadzieścia cztery złote?
Dzień dobry, poproszę arabskie z mieszanym mięsem i sos koperkowy. Otóż dwadzieścia cztery złote to jest jeden całkiem przyzwoity kebab. Jeszcze mnie tak nie pojebało, żeby wydawać pieniądze na grę na telefon.
Mm. No więc nie wiem, jak działa ten upgrade i chuj mnie to obchodzi. Przechodząc dalej, mamy takie coś jak bonus sezonowy. I wiecie, co to jest? Podejrzewam, że zaczyna się na G, kończy na ówno i można zjeść je równo. Otóż każdego sezonu na czas jego trwania można do swojego podstawowego mnożnika dodać piętnaście gwiazdek. Ale Krzyniu, przecież to brzmi świetnie. Błąd! Nawet nie wyobrażacie sobie ilości jebania, jaką trzeba przejść, żeby zyskać te bonusy. Wśród wszystkich przedmiotów sezonowych tylko część z nich faktycznie zwiększa mnożnik, większość z nich to czysto kosmetyczne zabawki. I większość z nich można kupić za te właśnie eventowe monety, które działają tylko w danym sezonie. Grając w tę grę niemalże codziennie przez praktycznie cały sezon udało mi się kupić dwa najtańsze przedmioty, uzyskując bonus dwa. Można go mieć piętnaście! A, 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 ale to nie koniec. Tylko część z nich jest dostępna za monety. Górna półka jest do kupienia za hajs i w sumie jest to około stówy. Oczywiście tylko za te trzy rzeczy, bo w praktyce symulator kapitalizmu będzie od nas wymagał kupna eventowych monet lub oglądania reklam, żeby je podwoić i w końcu zebrać cały bonusowy komplet piętnastu gwiazdek. I wiecie co wtedy? Odpowiedź na to pytanie niezmiennie brzmi gówno. Zanim uda ci się zebrać cały bonus do kupy, sezon w zasadzie jest na ukończeniu i trzeba ten cyrk robić od nowa. Tak więc nie polecam. Jeżeli ta jedna gwiazdka wpadnie, to przypadkiem przy okazji. Nie warto robić nic. A oto ostatni dowód z listy, czyli... Tak, przedmiotem rozmowy nadal jest gówno. Otóż w pewien dzień tygodnia, prawdopodobnie jest to jedna z postaci dostaje trzy gwiazdki bonusu.
Profesor Magdalena Środa.
I tyle. Haczyk polega na tym, że nie wiadomo, co się wylosuje i najprawdopodobniej będzie to postać, której nie masz. No i wtedy nie możesz jej użyć, chyba że da się ją jakąś odblokować. Najczęściej symulator kapitalizmu zażąda ofiary w polskich złotych, ale może to też być jakakolwiek niecna praktyka. Te wszystkie rzeczy dają nam solidną podstawkę pod grę, ale gdy zaczniemy, są jeszcze dwie do dodania. Przy samym starcie można użyć do trzech boosterów, które podbiją mnożnik o siedem. Tego się też ma od zajebania, bo ciągle się trafiają w lootboxach. Ponadto czasem pojawia się możliwość dodania bonusu, takie zielone gówno. Oczywiście trzeba obejrzeć reklamę, bo symulator kapita i daje to chyba pięć gwiazdek ekstra. I wydaje mi się, że to można zrobić dwa razy. No i ostatnia rzecz to czasem jest event, w którym dostajemy losowy power-up, który może dać nam różne rzeczy, między innymi plus dziesięć gwiazdek na czas trwania. No więc stoimy na czym stoimy, przygotowani do bicia rekordów. I szczerze, to jedyne, czego nam potrzeba. Deklaracji. Tak, w tym momencie zamierzam zdobyć medal i chuj mnie interere. Bo dokładnie tak to wygląda. Pakujemy wszystkie bonusy w run, bo wiemy, że to ten run. I następnie poświęcamy stanowczo za dużo czasu, żeby spełnić zadanie. W zależności od tego, jaki jest wynik do pobicia, trzeba się przygotować na długie siedzenie na dupie i klikanie w kółko. Gra bardzo wybacza, dlatego sukces nie jest problematyczny, tylko nudny.
Jeśli jedziemy na desce i jebniemy w coś, kontynuujemy jak nigdy nic i zaraz można przywołać kolejną, jest też ich pełno ze skrzynek. Niektóre z nich mają specjalne zdolności, jak moja, która poza tym, że jest ptaszorem, to przez cały czas jej używania pozwala na double jump, więc nawet jak się przypadkiem zjebie manewr, to się skacze raz jeszcze i tyle. A zjebać można stosunkowo łatwo, bo po pięciu minutach wzrok się zaczyna nudzić i halucynuje, żeby urozmaicić sobie rozgrywkę. Widzicie to? No i to też nie jest żaden problem, bo symulator kapitalizmu po prostu mówi: obejrzyj reklamę i wracasz do gry, jak nigdy nic. Ten trik co prawda działa tylko kilka razy, a potem trzeba używać kluczy, ale zazwyczaj nie dojdzie nawet do tego. No więc proszę, macie uniwersalny sposób na mistrzostwo w Subway Surfers, który sprzedaję wam za darmo z powodu następującego, mianowicie iż mam to w dupie. No prawie, bo każdy zawsze może cię wyprzedzić w ostatniej chwili i wygrać, ale to także można przeliczyć. Tylko że mi się nie chciało, ale powiem wam, co wiem. Maksymalny możliwy do uzyskania wynik w Subway Surfers to moja ulubiona liczba pierwsza, czyli dwa do trzydziestej pierwszej minus jeden. Zapewne już się z nią spotkaliście, bo jest to maksymalna wartość w systemach trzydziestodwubitowych, na których stoi większość rzeczy. I w zasadzie jest totalnie do osiągnięcia w tej grze, jeśli jest się dostatecznie jebniętym. Chciałem dokonać jak najdokładniejszego zbliżenia na większej próbce, jak się dało. Wiemy, jaki mamy przelicznik i wiemy, ile punktów na sekundę nam to daje, ale nie wiemy jednej rzeczy. Power-upy. Nie ma określonej częstotliwości pojawiania się ich, a szczególnie interesuje nas dodatek dwa razy oraz jetpack. Jetpack to tam mniejsza, bo po prostu poruszamy się szybciej i przebywamy trochę większy dystans w tym samym czasie, ale to są sekundy. Jeśli zaczynamy z dobrym bonusem, to podwojenie go jest bardzo mocne i to jest właśnie sposób, którym w teorii można dobić do limitu stu sześćdziesięciu w mnożniku. Przez tydzień męczyłem bota, żeby przeanalizował mi godzinny run i zrobił wykresy z procentu trwania bonusu oraz częstotliwością występowania poszczególnych power-upów. Ale po kilku tabelkach kompletnie z dupy uznałem, że L L M-y są dla debili, pierdolę bazyliszka, Ted Kaczyński miał rację i teraz chcę przeprowadzić się gdzieś do chatki w górach w zachodniej Kanadzie. Skoro ChatGPT nie pomógł, problem należy rozwiązać w klasyczny sposób. Wcale. Serio, nie chce mi się tego liczyć. Jakiś szczyl zrobił post na forum, że zmierzył, ile zajęło mu wbicie miliona na różnych mnożnikach. Daje mu to piętnaście minut na milion przy trzydziestu gwiazdkach. W praktyce będzie to jakieś czterdzieści kilka, a bonus dwa razy naprawdę trafia się często, więc można lekką ręką założyć, że jedną trzecią gry dostajemy podwójne wyniki. Wbicie maksymalnego wyniku zajęłoby więc około dwieście pięćdziesiąt godzin. Można zatem ustawić bota dwieście pięćdziesiąt godzin przed końcem tygodnia, żeby biegł. Można też nie odpierdalać, usiąść na dupie, zagrać przez chwilę w grę, wbić piętnaście milionów i nikomu nie będzie się chciało tego ruszać.
Ha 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 ha! Jebać cię, Edgy Rabbits. Yy, nie wiem, po co był ten film, ale wracam do marnowania czasu na YouTubie. Więcej filmów już niebawem, chyba że zmienię zdanie. Yy, podawajcie w komentarzach swoje ulubione liczby pierwsze. Większość osób mówi mi, że siedem albo papież. Solidne wybory, muszę przyznać, niemniej jednak liczę na troszkę większą oryginalność. Powiedzcie, co wam się podoba w waszej liczbie pierwszej. Zapraszam na kompletnie martwy yy, Discord. Mam nadzieję, że on się tu pojawia. Ja, ja go nie widzę w czasie rzeczywistym. To, to trzeba, to trzeba dopiero podać potem w montażu. Yy, nic się tam nie dzieje. Zapraszam, subskrybujcie, klikajcie te lajki czy coś tam. No, wiecie, jak to idzie. Do zobaczenia wkrótce.